Regina, jak ty się już zaś paradzisz, te mamma mia, jak ty gryfnie w tym mantlu wyglądasz i z tym puklem jak Don Caramba, herbu zielono pietruszka te. Jej, jo się obala, super, super, dwa na dziesięć. Co? Nie, ja robiła Jorgusiowi kapsuwa, bo jak on się seblykoł, to ja słyszała, jak mu coś w kapsie szczyrko. Same stare bombony te. No, Jorzek jest na to z tych Niemców, wiesz, ci powiem, inny świat, inny świat. Ale ty tego nie zrozumiesz, tyś jest na to zaciulnięto, wiesz. Hej, dla moja najlepsza przyjaciółka, te, no, przecież cię za ciula robiła, ty pito garbato, cię nienawidzę. Te, jak ty już zaś wyglądasz? Ty masz pysk się jak preskurz po terminie. I te szkła takie opalcowane, coś ty brylami kotlety czaskała. Ja, ja do ciebie też coś z tego rajchu przywiozła, czekaj. Sam mosz knot i patrz się zdupić.